Najczęstszymi przyczynami bólów głowy występujących codziennie jest migrena przewlekła, przewlekłe bóle typu napięciowego, nowe codzienne uporczywe bóle głowy oraz hemikrania ciągła. Czasami codzienne bóle głowy są spowodowane przez inne choroby, np. przez guzy mózgu. Nie można też zapominać o bólach wynikających z nadużywania leków przeciwbólowych. Niestety leki przyjmowane codziennie zaczynają po pewnym czasie same powodować bóle głowy. Powstaje błędne koło, że lek przyjmowany przeciwbólowo po kilku godzinach prowokuje ból głowy, który się po tym czasie pojawia. Z tego powodu leki nie powinny być przyjmowane częściej niż 2 razy w tygodniu, a niektóre grupy leków, takie jak opiaty, czyli na przykład tramadol czy kodeina, w ogóle na bóle głowy nie powinny być zalecane. Jeśli ból głowy pojawia się codziennie, to dolegliwości sprawiają, że w mózgu dochodzi do takich mechanizmów, które ból utrwalają. Leczenie takiego bólu jest niezwykle trudne i najlepiej, aby odbywało się w wyspecjalizowanych ośrodkach neurologicznych, które zajmują się głównie leczeniem bólów głowy. U takich chorych trzeba wykonać liczne badania dodatkowe, a najlepiej, aby leczeniem zajmował się cały zespół specjalistów. Na dzisiaj to już wszystko. Po więcej wiedzy zapraszam do kolejnego odcinka 90 sekund o zdrowiu. Olbrzymia większość chorych nie zdaje sobie sprawy z tego, że choruje na migrenę, a dosyć łatwo ją zidentyfikować. Aby to zrobić, można odpowiedzieć sobie na 3 proste pytania. Czy w ciągu 6 ostatnich miesięcy bolała mnie głowa? Czy w trakcie tego bólu odczuwałem nudności bądź pojawiły się wymioty? Albo czy w trakcie bólu miałem nadwrażliwość na światło?